Widzimy tutaj sterowanie serwomechanizmu przez Arduino. Tutaj mamy potencjometr. Działa na zasadzie klasycznego dzielnika napięcia. Typowym zastosowaniem potencjometrów jest regulacja prądów oraz napięć w urządzeniach elektrycznych. Tutaj mamy zestaw główny Arduino, a dalej przechodzimy do serwomechanizmu, którym jest to zamknięty układ sterowania ze sprzężeniem zwrotnym, w którym sygnałem wejściowym jest jakaś dana, taka na przykład jak położenie, prędkość czy przyspieszenie. A tutaj widzimy cały klucz programu do sterowania.